We're in the otter's lair.
Big fucking deal. I want that heated water.
Byście drzwi zamknęły albo coś.
We still have to play it cool, okay? I still go to school here.
You can own this hellhole once you figure out your rewind power.
Chloe is so psyched for girls' night out, so I better follow her evil plan. Go Otters.
Dobra, Chloe ma znowu jakiś dziwny plan. Mogę tutaj coś? Aha, tu mogę spojrzeć jedynie i w ogóle. Tutaj nic, tutaj nic. A, tylko poglądać sobie mogę. Dobra.
Boys or girls?
E? Nie, serio, teraz ta decyzja jest trudniejsza niż ta poprzednia. No niby do dziewczyn taki standard i w ogóle ja bym chciał chętnie zobaczyć damską przebieralnię, ale z drugiej strony Max by chciał pewnie zobaczyć męską. No, wygląda to... No, Maxuch, wygląda na to, że mamy tutaj konflikt interesów. Ale jako że ja tutaj jestem szefem, no to idziemy za moją wolą.
Girls, of course.
Girls. Ooh la la. Let me check to see if the pool's heated.
No nic sobie obczaj, Chloe. Coś jeszcze tutaj możemy zrobić? Plakaty. Ha? Co to?
I actually don't have the time to investigate this caper.
Aha, okej, jakaś reklama albo coś tutaj, strażnik, tutaj kolejny, tutaj. Kolejna tutaj reklama, o! Aha, tutaj jest damska i... What? Skarpeta?
Where does that other sock go? Those are some musty-ass old shirts.
A to co?
Yuck.
Aha. To teraz sobie zwiedzamy szafunię.
Looks like Brooke wants to go to the drive-in with Warren.
Aha, okej. Tutaj jakaś uloteczka słodziaszna. Okej, kolejny plakat, coś tutaj. Ręczniki. Flip. Aha, płetwy, okej. Niespecjalnie. O! Puszka. Weźmy jej coś, zostawmy w szafce albo coś, jeśli będziemy mieli taką możliwość.
So, Victoria's secret is selfies. Go fuck your... No. Jefferson said don't confuse art with the artist. These are cool shots.
Fuck your selfie, Victoria. Otters eat beavers. O? A, dobra, pewnie ten, jakiś tam drużynowy albo coś. O, szafka Kate jeszcze. A gdzie jest nasza szafka?
A bus ticket? Was she going to run away? Like Rachel Amber?
A? Okej, 10... Nie, 2 października.
Wygasa w grudniu, pod koniec 2013. Okej. Interesujące. Coś tutaj możemy zerknąć albo coś? A, w sumie to możemy się tylko przejść i w ogóle. Szafka wróg. A gdzie jest nasza szafa? A, wait a second. Czyżbym coś widział tutaj jeszcze? No, chyba mi się wydawało tylko. Także chodźmy. Chodźmy dalej, zobaczmy. Victoria Chase Rules. Bardzo powątpiewam.
This isn't a desperate cry for attention or anything.
Bardzo mocno w to powątpiewam. Rachel a bit. A co tutaj mamy?
I hope so, friend.
Dear Kate, I don't care. Okej, to było jeszcze sprzed samobójstwa.
Well, we care, dickhead.
<laughs> Nas to interesuje. Kutasie, Boże jedyny. Więcej zaginionych, dozownik mydła. O.
Hello, gorgeous. <laughs> You wish, Max. You just look like a snoop.
Ej, Max, weź nie przesadzaj. Do twarzy ci w ogóle. Gdybyś nie była tylko postacią komputerową, no to...
Ooh, pink goo. I see why everybody brings their own soap.
No cóż, ja bym próbował. Dobra, ale Chloe na nas chyba czeka albo coś. Dobra, coś w międzyczasie jeszcze... O! Tutaj jeszcze możemy wejść. O! A co my mamy tutaj jeszcze, ewentualnie?
Yes, we get it. Otters.
Aha. Generalnie na początku mówiłem, że będę się bał o to, że no wiecie. Że po prostu przejdę cały epizod i w ogóle. No i teraz to się chyba sprawdza, że przejdę cały epizod, już się wkręcam. Właściwie to już się wkręciłem. Odpal. Oh yeah! Basenik podgrzany, oświetlony, będzie fajnie i zabawniej w ogóle. Coś jeszcze tutaj? Kubek z kawą.
Coffee and swimming. Good combo.
No to dawaj, take a shot. <laughs> Nie, no dobra, żartuję tam. Bez przesady. Dobra, coś jeszcze tutaj mamy do zrobienia? Ej. Ej.
Time to do or dive, Max.
Victoria loves the D. O!
Huh, it's nice to know Victoria loves something besides herself.
Warren Geiran?
I bet you do.
Max jest feminazistką?
Welcome to 1950.
Gdzie, że Max jest feminazistką? No proszę ja was. W życiu. Ej, nie, generalnie sytuacja się prezentuje tak, że po prostu no... No wiecie. Kurde blade.
It's okay for Nathan to be hooked on these drugs, right?
Okej, narkusy. Fajnie. Warren, masz coś ciekawego?
Betty developed that in Jefferson's class.
O.
Why?
Not bad, Warren. O Jezu, nie, dobra, nie, na to nie patrzę nawet. Ja na to nawet nie patrzę. O, no worries. Wszystko jest źle. <laughs> Sex me up. O matko jedyna. <laughs> Nie, ja robię zdjęcie! <laughs> Dobra, Megusta wygrała! <laughs> To, nie no, po prostu Megusta. I 69 powodów, żeby przespać się z Rachel.
Bros will be bros.
O Jezu. Nie, ale Megusta po prostu wygrała. Dobra, chodźmy do Chloe, bo ona już pewnie się niecierpliwy i w ogóle.
<laughs> Oh yeah, baby. Feels like a hot tub. Too bad you made me feel like the queen of assholes because I wanted that cash stash. Tell me you're not gonna stand there watching me like a zombie.
Jezu. Megusta.
Don't you dare!
Come stop me, hippie!
Okay, you asked for it. Cowabunga!
Nie, ja nie liczę na nic specjalnego.
Why, look, an otter in my water. Dun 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 dun.
You are so obvious.
No aleś ty śmieszna, Chloe.
And I still get freaked out by that movie, so stop. I can't even watch any of those shark shows. I'll just rewind and harpoon you. Otter's revenge.
Cheater.
Yeah, you wouldn't know about that.
I wish Rachel was here. She would totally love being in here at night. Wish you guys had met each other.
We will. With all this stuff going on, I'm starting to think everything is related, and I want to find out for Kate's sake. She almost died today.
Your power is changing everything, Max. Especially you. I can already tell. You're not so chicken shit anymore.
Thanks, girlfriend.
You know what I mean. You're becoming like this force of nature.
More like luck of nature. Come on, my power failed trying to rescue Kate. Maybe I'm just stumbling back and forth in time. For what reason?
You didn't stumble when you saved me, Max.
Dzięki, Chloe.
Not that time. But that's because you were there to kickstart my power.
So it's time to start moving forward in time. And we're obviously connected since without me you would have never discovered your power, right?
No nie wiem, może to inne zdarzenie by też sprawiło, że właśnie mamy tę moc.
I don't know.
Well, I do, okay? So just listen to Captain Chloe.
I'm trying. As long as we don't waste this power.
Stop being so goddamn humble. You're like the smartest, most talented person I've ever known.
More than Rachel Amber?
Dude, I'm not her groupie, okay? And I'm sure you have Blackwell bros all over you.
Ale byłyście przyjaciółkami.
Like Warren.
Co, że Warren? You're the bro killer. W sumie Warren ma swoje jazdy, ale no jest w porządku.
Warren is nice.
<laughs> Nice. Ouch. That means friend zone.
No, he's really cool.
O!
It was so sweet when he stood up to Nathan. But I haven't told him about my rewind power.
No worries. Once you get over yourself, you're gonna make the world bow.
As long as you're there with me.
Don't look so sad.
Chyba się pomodlę za Warrena.
I'm never leaving you.
Nie, może nie pomodlę. Po prostu minuta ciszy.
Now I'm getting cold in here.
Wiecie, friendzone i te sprawy.
Because we're yapping instead of attacking each other, otter versus shark style. I think I've had my pool experience for the year. Let's jet.
Let's call it a draw. I'm gonna freeze my ass off when I get out.
Mam tylko nadzieję, że mi nie braknie miejsca na dysku.
Gross.
Dobra, dziewczyny, ogarnijcie się i spadamy.
I feel like we just went swimming in Chlorine Bay.
You look cute with your hair soaked in chemicals.
Thanks. You would know.
Aha!
Hide!
Zarąbiście po prostu. Dobra, spadamy do wyjścia, do wyjścia. Come on, come on, come on, come on. Dalej, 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 dalej. O!
Move, Max! Don't waste your power on getting busted.
Make sure you cover the whole perimeter.
Are you shitting me?
To było zbyt łatwe!
Dude, hide! Like when we were kids.
I could use my power, or just look for a hiding spot, or both.
Where are they?
Okej, będzie hardkorowo.
Hello?
Dobra, przewiń trochę. Nie! Nie! Przesada, przesada! Zapominam o tym, że mogę na prawym przewijać. Jezu, pomocy.
Where are they?
Chowaj się, chowaj się, chowaj się, chowaj się.
Hello?
Goddammit, Maxine! O, sorry, sorry, Max.
Błagam, przejdź. Po prostu przejdź. W kiblach nic nie ma.
Hello? Anybody there?
Nie, tu nie ma. O, dobrze, idzie.
Better not try any Halloween pranks after today. I'm serious.
Dobra, dokąd idziesz? Okej, plecy, plecy.
I heard.
O, w mordę, za daleko! O, w mordę jeża, za daleko!
Where are they?
Ja pierdzielę, no...
Hello?
Muszę zakodować sobie w głowie, że pod prawym, a nie... A nie, że pod kontrolem. Bo pod kontrolem to co mam ostatnią akcję. Dobra, spokojnie, spokojnie. Zachowaj zimną krew, stary. Znaczy stara.
Hello?
Znaczy się stary.
Anybody there?
Znaczy stara, no dobra, nieważne, cokolwiek. Dobra, idziesz sobie. Dobrze, David.
Better not try any Halloween pranks after today.
Dobra, pod prawym.
I'm serious.
Pod prawym, pod prawym, pod prawym.
I heard.
No, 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 o, o, o.
I heard something over here.
O, dobrze, idzie. Mamy to. Nice.
We are so invisible.
Let's bail.
No, udało się uciec, pięknie. Bo jakby nas David przyłapał, no to... Na zbitej dupie by się nie skończyło.
Wait, turn around. They're coming. We have to find another way out.
O, serio?
Oh, this is bullshit. You can't go back to your dorm now.
Kurde, no nagle jaka to się skradankowa gra zrobiła.
You're a Blackwell fugitive. Crash at my place tonight.
You want me to crash where the Blackwell security officer lives so I'll be safe? <laughs> Okay.
Into the car!
Nie wiem, czy to jest najlepszy pomysł, Chloe.
Get in! <laughs> Later, fuckers! Max, you rock! We are so fucking awesome! <laughs>
Yes, we so are.
No. Udało się uciec. Najważniejsze. I co teraz generalnie? Co będzie dalej? Co zrobimy? Nie no, David raczej nie wrócił. Joyce pewnie śpi. Więc raczej wszystko nam się upiecze. Przynajmniej na razie.
Czyżby Max miała gdzieś u Chloe swoją zapasową piżamę? W ogóle ten, nie wiem, czy widzicie, ale kolor włosów Chloe, tam, że jakby wraca do naturalnego, tam trochę się ta farba zmywa. A może to tak celowo? Nie wiem, nie znam się, nigdy nie farbowałem włosów. Bo w sumie po co? Dobra, Maxuch, pobudka! Fake selfie!
Always remember this moment.
No okej. Może być i selfie.
Photobomb!
Photo hog.
<laughs> Chloe musiała oczywiście, because why the fuck not?
It feels like a different world from yesterday.
We left a skid mark on Blackwell last night.
Like it needs another one. I'd like to do something good for my school in Arcadia Bay. I can't even submit my photo to represent. I just don't want to be rejected.
Every great artist gets rejected before they get accepted. So you have to enter a photo.
Even though I'm pimping the school and town you want to torch.
Come on, I don't want to see Arcadia Bay burned to the shore. I just say shit like that because I've been trying to get out of here since you left, basically. If I could find Rachel, then pay Frank off, I'm still leaving to start a whole new life.
Wish we could just hang out all morning like we used to. Maybe we should get up. I have to get back to Blackwell soon.
Oh, does the schoolgirl have a test today?
No zdecydowanie.
I'm starting to feel like going to Blackwell every day is a test. I just need to get on my regular school schedule again.
No Max, wstawaj! O właśnie, dobrze się pojawia ta opcja. Dobra, już mogę?
Okay, I need to get dressed now.
Chwilę spokoju albo coś? Po prostu sobie Steama wyłączę, w sensie ten. O, dlatego. Warren napisał. Aha, okej. Spoko, Warren. Dobra, szafka. W międzyczasie porozglądajmy się za znajdźkami. O, możemy porozmawiać z Chloe, możemy na nią spojrzeć. O, ciuchy, przebierz się, okej. Tutaj joint. Tutaj jeszcze coś. O, laptop. Coś ciekawego?
<sighs> At least we haven't been identified. Yet.
Aha, Blackwell Academy, włamanie.
Aresztowała nagiego mężczyznę z mieczem w Up All Night Donuts na ulicy Peking Park Road około 8:50 w 2 PM. Niezidentyfikowany tam. Był pod wpływem energy drinku i metamfetaminy. Aha. Okej.
Thank God she's okay.
Został aresztowany i w ogóle zamknięto go.
I wonder when I can visit her.
Aha. Okej. Wszystko jest stabilnie z Kate, dobrze. Dobrze słyszeć, że z Kate jest wszystko w porządku. Tutaj nic. O, pudełko. Co mamy w pudełku?
Wowzer, that was my 10th birthday. I didn't know Chloe kept this stuff.
Okej, zdjęcie z 10. urodzin Max, fajnie. Nieźle. Portfel. Nie no, nie będziemy patrzeć do portfela, no serio. Szafka, coś tutaj? Zaś szuflada.
Wow, I remember this old phone.
Uuu, w mordę, jeszcze stary telefon.
We decorated it together.
Matko jedyna, przypominam jakąś Motorola albo coś. Taką płaską i w ogóle. W ogóle jak ta moda się zmieniła. Najpierw były takie klasyczne telefony, potem były te właśnie z klapką. Następnie dalej te slidery, teraz telefony dotykowe, smartfony, androidy, nie androidy i wszystko w ogóle, no. Ciekawe, co nam zaoferuje przyszłość właśnie w związku z telefonami.
Ugh, still reeks like a chlorine factory.
See if you can find a suitable outfit in my fashion hole.
Aha. Okej. Coś tutaj sugerujesz?
I don't think I'll be moshing today.
No, Maxu. Byśmy się musieli przebrać. O, tutaj.
Okay, time for some Chloe cosplay.
<laughs> Cosplay Chloe.
Hey, there you go. Rachel left a bunch of her clothes with me. She's your size.
But not quite my style.
Max, you don't have a style yet.
What?
At least give it a try. You can always rewind back to your chlorine brand t-shirt and generic jeans.
You suck. I like my shirt and jeans. But it would be cool to try on Rachel's clothes just to see if they fit.
<sighs> Stop second-guessing yourself, Max. Put this on and let your inner punk rock girl come out. You can afford to take chances whenever and whatever you want to try. For example, I dare you to kiss me.
What?
I double dare you.
A?
Kiss me now.
What? Nie, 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 nie! Wiem, że wszyscy chcielibyśmy chętnie na to popatrzeć, jak dziewczyny tam się całują, ale... Nie! Nie! <laughs> Co to za decyzja? To będzie miało poważne konsekwencje, rozumiem, no ale... Nie, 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 ja po prostu nie jestem w stanie.
Sorry, not that easy.
Oh, like I am? Just admit that you already macked on me, then used your rewind. Now I can text Warren that you're saving yourself all for him.
I am so going to best unfriend you for that.
I love that Chloe is so fearless.
A może by jednak... Dobra, przewijamy! <laughs> Co mi szkodzi, chociażby zobaczyć, co by się stało. No, come on, szybciej. Okej. Szafka, open.
Okay, time.
Nie, zobaczmy, z ciekawości, co by się stało.
Damn, you're hardcore, Max. Now I can text Warren and tell him he doesn't stand a chance. Unless he's into girl-on-girl action.
You're such a dork. Oh man, that was priceless when I kissed Chloe.
Dobra, teraz na poważnie.
She didn't think I would.
Dobra, no to teraz podejmujemy już decyzję na poważnie. <laughs> Nie, serio, ale naprawdę korciło mnie, żeby zobaczyć, co się stanie. Dobra, nie robimy tego.
Sorry.
I... Dobra, po prostu się przebieramy. Ciach. Swoją drogą Rachel jakoś mi się wydawała, nie wiem, wyższa. Bo skoro Chloe mówi, że była mniej więcej w tym samym wzroście co Max. Nie, serio, wydawało mi się, że Rachel to taka wyższa, no coś na poziomie Chloe mniej więcej. Albo Dany.
Looking sick, Max? A couple tats, some piercings, and we'll make a thrasher out of you yet.
Ready for the mosh pit, Shaka Bra.
Maybe not. Go on down and say hi to Joyce.
Nie jest źle.
Free breakfast. I have to wake and bake first.
Nie, serio, nie jest źle, Max.
I promise not to tell.
Let's not rewind and find out, okay?
Też mi się podoba. Taka krata, takie dżinsy, no mogłyby nie być podarte albo coś. No, chciałem zobaczyć. O! Dżinsy, buty, no mogłyby być te zwykłe tenisówki. Jakby spodnie nie były podartych, a tak to reszta to... Nawet, nawet. Dobra. No to chyba idziemy do zajęcia albo coś.
Oh my god, that smells so amazing. It's like when we...
Okej. Kate napisała. Dziękuję ci z całego serca za to, że ciągnęłaś mnie z tamtego dachu. Jesteś jedyną osobą, która była tam z całej szkoły. Tak, jesteś jedyną osobą z całej szkoły, która naprawdę o mnie dba. Muszę ci... Naprawdę wierzę, że zostałaś zesłana, żeby mi dać nadzieję. Zrobiłaś więcej... Zrobiłaś naprawdę więcej niż trzeba. Mój ojciec jest ci wdzięczny, też jest ci wdzięczny, zawsze będziesz w naszych modlitwach. Kocham i pozdrawiam, twoja przyjaciółka Kate. O matko. Nie, ja serio jestem ciekawy, jak się dalej potoczy wątek z Kate. No bo jednak w sumie, no... Też Kate jest taką naprawdę sympatyczną osobą, którą no naprawdę... Warto by było się zaprzyjaźnić w ogóle, no. Nie no, w sumie to już się chyba przyjaźnimy albo coś, no bo przecież... No come on! Uratowaliśmy jej życie! Dobra, odwiedzimy ją tak szybko, jak tylko się da. Jakieś nowe wpisy w pamiętniku? Cyk, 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 cyk.
We're kids here.
Dobra, coś jeszcze tutaj mam interesującego, czy nie bardzo? Tutaj możemy, tutaj, to, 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 jakieś spoty albo coś. O! No i proszę bardzo, no zupełnie inny selfie, no. Od razu tak dziarsko, tak odważnie. Kurde, no. Świetnie po prostu. Dobra robota, Maxuch. Czemu ja ją nazywam Maxuch tak w ogóle? Tak się zastanawiam. Dobra, wiecie co, może będę olewał te znajdźki, ja będę tak... O! Ptasiu! Cześć, ptaszku.
No way. That's the bluebird I saved Monday in Joyce's room.
No kurde blade. Fajnie, fajnie. Okej, plakat, coś tutaj. Nie, tam nie wchodzimy. Zresztą nawet nie mamy interakcji, żeby tam wejść. Okej, schodzimy na dół i co nas czeka? Joyce. Chyba się trochę zdziwi, jak zobaczy, jak wyglądamy. To będzie coś w stylu... Maxuś? Maxuś, czy to ty? Dzień dobry.
Good morning, Joyce.
Rachel, I mean Max. Oh, you startled me. Well, you fit those clothes well.
No, coś mniej więcej w tym stylu.
Thank God you're not a hellraiser like her or Chloe. Now tell me exactly what you want to chow on.